sześćdziesiąt pięć laptopów zakupiła Fundacja Razem Możemy Więcej Kłodzki Fundusz Lokalny w ramach programu Moje Nowe Biurko Szkolne, który jest autorskim projektem fundacji. Sprzęt wręczyli burmistrz Kłodzka Michał Piszko i prezes fundacji Damian Ślak. Laptopy trafiły do dzieci z kłodzkich podstawówek, które zostały poszkodowane we wrześniowej powodzi. Sprzęt został zakupiony wśród kłodzkich przedsiębiorców w ramach lokalnego wsparcia i solidarności.
Prowadzimy akcje we wszystkich szkołach podstawowych, który, dla których organem prowadzącym jest burmistrz miasta Kłodzka. Tutaj dzięki inicjatywie pana radnego Damiana Ślaka, a przede wszystkim prezesa fundacji Razem Możemy Więcej, któremu udało się pozyskać środki zewnętrzne na zakup tych urządzeń. Pan Damian przekaże informację, ile tych urządzeń zostanie rozdysponowanych, nie tylko w dniu dzisiejszym, ale także jutrzejszym. Jest to bardzo cenna inicjatywa. Przede wszystkim chcemy wesprzeć te dzieci, które zostały dotknięte powodzią. Te urządzenia będą służyły dzieciom do nauki przede wszystkim, ale także również do rozrywki multimedialnej, ponieważ te urządzenia, które zostały zakupione, mają bardzo dobre parametry techniczne, można nimi obsługiwać różne wymagające programy komputerowe. Mam nadzieję, że wszyscy się cieszą i to jest nie ostatnia akcja, którą dzięki panu radnemu Damianowi Ślakowi przeprowadzamy na terenie naszego miasta.
Jako fundacja po powodzi pomyśleliśmy, że trzeba pomóc dzieciom. O nich nikt nie pomyśli. Trauma, no to chociaż y, własny program wymyśliliśmy. Moje nowe biurko szkolne. W ramach niego laptop, biurko i fotel do tego biurka. Dzisiaj rozdajemy laptopy, bo to można <laughs> rozdać. Biurko jest trudniej rozdać i już te, fotel też będą odbierane, albo ja będę dowoził na miejsce. Na razie kupiliśmy sześćdziesiąt pięć sztuk. W takich dwóch partiach, trzydzieści trzydzieści pięć, bo więcej nie było. One są bardzo dobre komputery. To jest program Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności. Oni rozesłali po tych wszystkich programach, czy macie wolne jakieś pieniądze, żeby wesprzeć organizacje, które pomagają. I oni przelali po prostu czterdzieści tysięcy złotych na właśnie te rzeczy. Ten program już wydaliśmy z dwieście pięćdziesiąt tysięcy na to wszystko. Szukam następnych pieniędzy, żeby następnym pomóc.
Inicjatywa została sfinansowana dzięki wsparciu nadleśnictw z całej Polski oraz Centrum Edukacji Obywatelskiej.